Spragniony miłości Felek. No, wstawaj, wstawaj, bo się jeszcze przeziębisz. <laughs> Chodź, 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 chodź. Będzie nam towarzyszył w trakcie spaceru. Co to za cegły? O co tutaj chodzi?
No tutaj troszeczkę bałaganu, ale to jest początek ścieżki edukacyjnej, winiarskiej ścieżki edukacyjnej. Będzie tu kolekcja winorośli, różnych szczepów winorośli. W tej chwili mamy około 60 szczepów winorośli i tutaj w tej chwili przysypane są kopczykami, nie widać ich, ale takimi tarasami będzie wznosić się aż do winnicy będzie prowadziła.
Przy każdym szczepie winorośli będzie tabliczka ze zdjęciem, informująca o danej odmianie. Przejdźmy się, pospacerujmy trochę, rozruszajmy mięśnie. <laughs> Ale jaki ciekawy płot.
Tak, to jest
Tak, to jest nasz patent.
Wasz patent?
To są nasz patent.
<laughs>
Dechy dębowe i wykorzystany świerk okorowany.
wykorzystany świerk, niepoobcinane gałęzie stanowią takiego jeża, który no, jest nie do przejścia, a jednocześnie taki element dekoracyjny.
Ale właśnie, z gałęziami. Jaki świetny pomysł. <laughs> Idziemy dalej. Kulminacyjnym punktem naszego spaceru była winnica, a właściwie jej najstarsza, trzyletnia część. Gospodarze posiadają w sumie 1,5 hektara obsadzone winoroślą. W zeszłym roku był pierwszy zbiór.
My byliśmy pewni, że tu na tej ziemi urośnie naprawdę dobre wino.
Że to miejsce musi dać dobre wino.
To po prostu pan czuł intuicyjnie.
Czułem i między innymi z tego powodu, że to okupione zostało bardzo ciężką pracą.
Pracą.
No, w zeszłym roku na wiosnę, jak sadziłem pół hektara winorośli, no ponad 2000 krzewów, to wykonałem około 10 tysięcy uderzeń łomem. Także do tej pory jeszcze czuję ramię.
Ojej, to musi być pasja. Mnie pan bardzo zainteresował tym tematem. Naprawdę, zapisałabym się do pana na szkolenie o winach.
Bardzo proszę, robimy tutaj szkolenia.
Robicie szkolenia, tak?
Tak, robimy szkolenia na temat win, na temat walorów zdrowotnych wina. Także tak.
Świetny pomysł.
No i jako jedna z atrakcji przy winie, o winie z winem. <laughs>
Psy wiernie nam towarzyszyły.
W budynku obok gospodarze założyli Muzeum Gór Kaczawskich. To jedno z dwóch, które znajduje się na ziemi złotoryjskiej. Do tej pory kamienie składowane były w piwnicy i prywatnym mieszkaniu. Gospodarze doszli jednak do wniosku, że należy się pięknem tych minerałów podzielić z turystami.
No to, że znaleźliśmy się na tej ziemi i tu pozostaliśmy, to nas właśnie zainspirowały agaty, kamienie, które tutaj na tym terenie występują. I stąd nasz pomysł, żeby pokazać innym to piękno, jakie w nich tkwi.
Ale sami Państwo chodzicie po górach i próbujecie znaleźć minerały?
Tak.
Nie tylko chodzimy, ale i kopiemy również.
Znaczy kopiemy tam, gdzie wolno.
Kopiemy tam, gdzie wolno.
Aha.
Na przykład na hałdach, na terenie dawnych kopalń, w kamieniołomach.
Czyli Państwo też mogą mi doradzić, gdzie powinnam pójść, by znaleźć taki piękny okaz. To jest co? To jest agat.
To jest agat, tak.
To jest Agata.
Agat, agat, Agata.
Oczywiście, Pani Agato, Pani może mi doradzić, jak i wszystkim innym gościom, którzy nas odwiedzają, a są na przykład zainteresowani, żeby wyjechać z jakąś pamiątką z tego regionu.
Mam nadzieję, że kiedyś mi się uda znaleźć. <laughs> Mhm.
Możemy nawet ukierunkować, w którym kierunku mogą pójść na poszukiwania. U nas mogą przeciąć, oszlifować i pojechać z gotową pamiątką do domu.
W Sokołowcu występuje też dużo jaspisu.
Mhm.
Tutaj chciałem pokazać, o, to jest bryła jaspisu, czerwonego jaspisu, znaleziona no, na skraju lasu.
Ojej, jaki ciężki.
O, witam Pani Agato, zapraszamy na degustację win.
<laughs> Tyle o tym winie mówiliśmy, musimy skosztować.
Proszę bardzo.
Koniecznie. Dziękuję.
Są to dwa wina ze zbiorów 2010 roku.
Mhm.
Wino Riesling.
Co to znaczy Riesling?
Nazwa szczepu winorośli to jest, no, można powiedzieć, jeden z królewskich szczepów białych.
Aha. Próbujemy.
A tutaj czerwone wino Rondo z Regentem. To są też takie dwie odmiany winorośli, które tutaj w naszym klimacie dobrze się spisują. A teraz jako gospodarz spróbuję najpierw,
Dlatego próbuję gospodarz, że z tej samej partii butelka wina może niektóra być zepsuta.
Aha.
Powiedzmy, nieszczelność korka może to spowodować. Dlatego po każdym otwarciu butelki gospodarz powinien spróbować przed podaniem gościom.
I jak, gospodarzu?
ale to
Wszystko jak należy. <laughs>
pani spróbuje i oceni.
Kwaskowe.
Tak.
Delikatne, orzeźwiające, owocowe.
Właśnie. Dzięki dosyć wysokiej kwasowości to jest tym bardziej takim rześkim, orzeźwiającym winem, pasującym do wielu potraw wymagających właśnie win o wyraźnej kwasowości, tłustych potraw, mdłych.
Tłustych, właśnie, właśnie. Dobrze, tu już więcej nie pijemy, to tylko degustacja, drodzy Państwo. Spróbujmy teraz.
Wina czerwonego, rondo z regentem. Kieliszki powinny być zmienione, bo po prostu jest to zupełnie inne wino.
<laughs> Ta mina mówi wszystko, nie muszę nawet pytać. <laughs>
No jestem zadowolony z tych win, chociaż mówię, to pierwsze kroki, pierwszy zbiór, ale wino się udało.
Aha. 2010, bardzo młode wino, a już jest dojrzałe i pyszne w smaku. Bardzo delikatne.
Tak, takie tak.
Bardzo delikatne. Bardzo mi się podoba ta degustacja.
Dobrze rokuje to wino. Mam nadzieję, że w kolejnych latach będzie jeszcze lepsze, bo im starsza winnica, tym lepsze wina daje.
Ale niekoniecznie im starsze wino, tym lepsze.
Ale niekoniecznie im starsze, tym lepsze, ale im starszy krzew winorośli, tym lepsze wino daje.
Ach, to w ten sposób.
Także poczekamy.
O to chodzi. Już rozumiem. Dziękuję za mini wykład i dziękuję za degustację. Przepyszne wina. Gratuluję, gratuluję.
No, dziękuję bardzo za ocenę.
I uznanie. <laughs> Atrakcji w tym gospodarstwie jest co niemiara. Za mną winnica, piękny kasztanowiec, cudowne widoki, muzeum. Jestem bardzo zadowolona. W kategorii atrakcje to gospodarstwo dostanie ode mnie, no jakże mogłabym dać co innego, 10 punktów.
Czas na kolejną kategorię – wyposażenie wnętrz. Pierwsza rzecz, która rzuca mi się w oczy, to brak zamków w drzwiach, co oznacza, że nie można zamknąć pokoju na klucz. To wprowadza dyskomfort psychiczny, trzeba to zmienić. Podoba mi się to, że w pokoju są wiejskie akcenty, takie jak na przykład taki kaflowy stary piec i drewno w ścianach. Ale te koce przypominają mi czasy kolonii, na które jeździłam, jak byłam małą dziewczynką, i czasy PRL-u. Ale jedno pomieszczenie mnie interesuje najbardziej. Łazienka. <laughs> Ojej, zobaczyłam ten brodzik i się przeraziłam. Przecież tutaj kompletnie nie ma miejsca na swobodny prysznic. Ja się jeszcze mieszczę, ale gdyby przyjechał tutaj rosły mężczyzna, nie ma szansy, żeby się swobodnie wykąpał. Poza tym brakuje mi tutaj takiej półeczki na kosmetyki, żel pod prysznic, szampon, bo tak to muszę się schylać, a żeby się schylić, pewnie będę musiała <laughs> uderzyć głową o ścianę. Nie podoba mi się też to oświetlenie. W łazience powinno być miłe, ciepłe dla oka oświetlenie. Tutaj jest białe, jarzeniowe światło. Wyglądam w tej chwili jak? Fatalnie, nie przyglądajcie mi się teraz. Na umywalce przydałoby się mydło w płynie, tak by turysta na dzień dobry nie musiał szukać u siebie w walizce, w kosmetyczce mydła, by po prostu umyć sobie ręce. Jednak podoba mi się to, że jest tutaj czysto, świeżo, pachnie nowością. Widać, że gospodarze starają się te wnętrza jakoś ładnie przygotować, ale wciąż jeszcze dużo brakuje im do ideału. Dlatego wystrój i wyposażenie wnętrz w tym gospodarstwie to czwórka. Strona internetowa www.agroturystyka-agat.pl to witryna, którą zdecydowanie Państwu polecam. To przykład godny naśladowania. Właśnie tak powinna wyglądać strona internetowa gospodarstwa agroturystycznego. Strona internetowa funkcjonuje od października 2010 roku. Bardzo mi przypadła do gustu. Jest kolorowa, przejrzysta, z ładnymi, dużymi zdjęciami. Do tego znajduje się filmik na stronie. Świetny pomysł.
Jedna rzecz na pewno wymaga zmiany.
Jest zakładka o nas, a nie ma nas, czyli nie ma zdjęcia.
Właśnie.
No, przyjęliśmy to, ale jeszcze nie zdążyliśmy tego poprawić.
Uzupełnić. A z czego to wynika, że Państwo zapomnieli o sobie na stronie internetowej?
Nieskromnie powiemy, że skromność.
<laughs> Źle może zrozumiana.
<laughs> Jakoś mieliście, tak, takie poczucie niezręczności, tak?
Źle troszeczkę zrozumiana.
Tak, tak.
Że nie ma się co chwalić, nie ma co się opisywać, tak.
Tak. Dziś już jesteśmy przekonani, że jednak warto i na pewno to poprawimy.
Na stronie warto pochwalić się wizytą telewizji. Słowo telewizja w Polsce wciąż, nie tylko w Polsce, na całym świecie. To słowo magiczne.
Magiczne.
<laughs>
Jeżeli mamy Państwa akceptację, to jak najbardziej oczywiście chętnie.
Tak, prawda? Pokiwaj kamerą, tak? Zgadzasz się? <laughs> Operator się zgadza. Ekipa wyraziła zgodę. Zrobiliśmy kilka pamiątkowych zdjęć, które zostaną umieszczone w internecie. Ale czy internet to jedyna forma waszej autopromocji?
Nie, tutaj macie Państwo przed sobą kilka wydawnictw.
O!
To są ciepłe jeszcze.
Ciepłe bułeczki.
Tak, <laughs> wydawnictwa, które w różnej formie finansowały gmina i starostwo powiatowe.
<laughs> Gorące. Ale jak to się stało, że Państwo znaleźliście się w takim wydawnictwie?
No nie ukrywamy, że w momencie, kiedy sprowadziliśmy się tutaj i rozpoczęliśmy naszą działalność, mówiliśmy, że zakładamy winnicę, to w bardzo szybkim tempie dotarła ta informacja do gminy, do władz gminy. I w zasadzie od razu poczuliśmy takie pozytywne nastawienie. Popierają ludzi, którzy chcą coś zrobić w tym rejonie, bo oni sami starają się promować ten region, wyartykułować te pozytywne rzeczy, żeby ściągnąć turystów, żeby zainteresować. I natychmiast nawiązaliśmy taką współpracę.
Warto mieć pasję i oferować turystom wyróżniające się na tle innych atrakcje. Wtedy władze same chętnie będą nas promować. Państwo są świetnie wyedukowani. <laughs> Ja tutaj nie muszę żadnej szkoły marketingu robić, bo Państwo wszystko sami wiedzą. Ulotek jeszcze co prawda nie ma, ale są już w przygotowaniu. To samo z wizytówkami. Nie pozostaje mi nic innego, jak z przyjemnością pogratulować Państwu takich działań i przyznać 10 punktów w kategorii marketing. <laughs>
To powiem tak, że to nas jeszcze bardziej mobilizuje do tego, żeby poprawiać nasze usługi.
Dziękuję bardzo.
Cóż za dzień, pełen wrażeń i emocji. Ja niestety muszę już wracać do Warszawy. Chętnie bym została dłużej, ale przede mną 6 godzin drogi. Serdecznie dziękuję Wam za gościnę. Miło mi Państwa poinformować, że otrzymaliście ode mnie 46 punktów na 60 możliwych.
Bardzo dziękujemy.
Otrzymaliście w kategorii marketing jak do tej pory najwyższą ocenę w historii programu Agroturystka, aż 10 punktów.
No, tym bardziej jesteśmy <laughs> usatysfakcjonowani.
Jakie wrażenia Państwa z programu?
No, bardzo pozytywne. Po pierwsze, czujemy się tacy dowartościowani. No i drugie, to poczuliśmy takiego kopa, tak bym to powiedziała, taką inspirację do dalszego działania, no i oczywiście doskonalenia się. Będziemy zmierzać w tym kierunku.
O to mi chodziło. Bardzo się cieszę. Było mi bardzo miło Państwa poznać.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy w nasze progi.
Dziękuję. Jesteście wspaniali, jesteśmy ludźmi pełnymi pasji i radości życia. Tak trzymać. A Państwa zapraszam na kolejny program z cyklu Agroturystka. A jeżeli posiadacie własne gospodarstwo agroturystyczne i chcielibyście zgłosić się do programu, to zapraszam, piszcie do mnie na adres agroturystka@tvr24.pl. Jadę do Warszawy. Do zobaczenia. <laughs>
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu tvr24.pl.